Coś tu może jeszcze namaluję.
Dzień dobry. Dzień dobry. Halo. Ty no weź go jakoś tam złap.
Dobra, dobra, halo, halo, proszę pana, my szukamy teatru kameralnego, bo bez nas budowa nie ruszy. Jak się tam dostać?
Te panie.
No, proszę pana, no.
Teatr kameralny. Hmm, wspaniale, wspaniale, że przyczyniają się panowie do rozwoju tego miejsca. Rzuciłem palenie. <laughs> Kulturze w tym mieście jest to bardzo potrzebne. No to co? Namaluję panom drogę? Albo... Ja namaluję teatr! Ja namaluję teatr! Ja namaluję teatr!
Co z nim?
Ech, przynajmniej wiemy, w którym kierunku trzeba iść.
No racja, to w którym?
E, czyli tu...
A tu, poczekaj.
A, czekaj, nie.
Ej, no, no, zaraz.
A, a no dobra.
Dobra, idziemy.
Do teatru, do teatru.
Co tam jest napisane? Po...
Dzień dobry!
Muzeum.
Yy...
Może jakoś pomóc?
Dzień dobry.
Szukamy teatru kameralnego.
O, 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 teatr kameralny, świetne miejsce. Eee, to jest... E, gdzie to się idzie? Eee, tam! Idziemy!
Yy,
Żwawo!
Tam?
tutaj, tak?
Gdzie? Tutaj?
Dobrze.
Eee, mm, to chyba... E, tam! Żwawo!
W tamtą stronę?
Czy, ale to, to jednak tutaj, a nie tam?
Jak to?
A, a chyba rzeczywiście ym, musimy iść tam! Dobra.
A, no to, no to idziemy, no ale tylko...
Ale no to...
Oj, oj, ja się zgubiłem.
Aha.
Proszę trzymać się rzeki i na pewno panowie dojdą. Do widzenia!
No dobrze.
A, no to idziemy, no dziękujemy, no dobra, dobra, idziemy.
No to do widzenia, dziękujemy. Rzeki się trzymać, dziękujemy.
Dobra, idziemy, Mirek, dawaj.
Dobrze.
Do teatru, do teatru.
Nie, nie się szybenik.
Nie, o.
O, o, o. O.
Ta, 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 ra, pa, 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 ra, pa, pa, ra, pa, pa, ra, pa, pi, pa, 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 ra, pa, ra. Dzień dobry, yy, dzień dobry. Szukamy teatru kameralnego.
Dobry.
Czy może nam pani wskazać drogę?
Co? Chcecie dać nogę? O!
E, nie, nie, e, proszę pani.
Nie, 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 my, my po prostu... Gdzie, gdzie pani, ale gdzie pani poszła?
Halo?
No proszę pani, my szukamy teatru kameralnego. O, o.
Teatr kameralny. O, pamiętam, chodziłam tam, jak byłam młoda i teraz też będę tam chodziła z moimi wnuczkami, no tak.
Bardzo, bardzo pięknie, ale nam się spieszy, bo budowa stoi.
No właśnie.
Co to? Rozmowa nam się kroi?
Nie, no my się bardzo cieszymy, ale dokąd mamy iść?
Nie. Aha, cieszycie się, cieszycie. No, no dobrze, tam, tam jest teatr kameralny, tak.
Ta, o tam! O, no to, to bardzo dziękujemy, super.
Dziękujemy, idziemy, idziemy, dobra.
<laughs> Do widzenia.
Ale, ale... No, jak to dzisiaj młodzi biegają do teatru, no naprawdę. <laughs>
Pa, pa, para, pa, para, pa, pi, pa, pa, para, pa.
Krystian, ale pięknie tu. Tak sobie siedzimy, o, ptaszki lecą. <laughs>
Ty, a tam jest biblioteka?
Biblioteka, tak, chyba, chyba, chyba biblioteka.
Aha, aha.
<laughs> O, uważaj, uważaj, uważaj na szkło. <laughs> Krystian.
Mirek, Mirek.
Dobra, chyba musimy iść. Pa, pa, ra, pa, pa, ra, pa, pa, pa.
Ta, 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 da, pa, pa. O matko, gdzie to jest?
Krystian, ja już nie mogę, no, no właśnie, gdzie on jest?
Nie dam rady.
Krystian. A, halo, halo.
Szybko, szybko, szybko. Gdzie jest teatr kameralny?
Teatr kameralny? Tam!
Ale tu, to tam?
Tam?
O, jest i on!
Jest! Idziemy i lecimy!
Krystian, dawaj do celu!
Mirek, dawaj!
Krystian jest i teatr!
I...
Panowie, żwawo z tym szkłem, czekamy na was, budowy skończyć nie możemy.
No nareszcie jesteśmy, kurde.
Dobra, wchodzimy. Teraz nasza kolej.
Idziemy, dobra. Panowie, mamy szybę!